Hej, event dalej trwa, etap drugi, o, prawie dwadzieścia cztery godziny, jest jedenasta dwadzieścia siedem, czyli tam dwadzieścia pięć i pół godziny trwało prze-, przejście do etapu drugiego. Nadal w pierwszym etapie nie mam odkryte dwóch, prawdopodobnie jakieś, e, mega ewolucja i jakaś legenda. Nadal nie wiem, co tu jest. E, podróży dwanaście tysięcy prawie na zrobienie etapu pierwszego w najwyższym poziomie. W tym czasie udało się zebrać, e, siedemset, e, siedemset punktów w przedmiotach i siedemset punktów za zadania. E, P C L pierwszy było dosyć pierwsze. W po-, komentarzu pod pierwszym filmikiem są wszystkie podane zadania, co trzeba zrobić. E, tutaj trochę trzeba było się pobawić w warsztacie, trochę poszukać, ale z tym raczej nie było problemu, jeśli miało się bery. Mm, to było proste sprzedanie. E, tu najdłużej to robiłem jako ostatnie. E, walki z trenerami, czego nie cierpię, no ale robić trzeba, bo i w zadaniu, i są punkty za to. E, no trochę było to oczywiście bóg na początku, że trzeba było złapać Pokemony z Water Shuriken, a ma to tylko Greninja, e, która, <laughs> e, która ma i ten atak na pierwszym poziomie, a występuje na trzydziestym szóstym, więc nie ma możliwości, żeby ją złapać z Water Shuriken. Poprawili, że trzeba nauczyć. E, to było potem w miarę proste, trzeba, mm, mając kamień ewolucji, to również było proste. To trwało szybko. Te metery teraz są tak tanie, że raczej ludzie je mają. Ewentualnie muszą kupić, ale też to nie jest jakoś trudne. Mm, a, i jeszcze szóste, myślałem, że tylko pięć. A jeszcze szóste. Eee, to było... O, z tym, z tym jest problem, no bo to jest bardzo losowe. Mi się udało. Też dzisiaj dopiero to kończyłem. Eee, z T M-ami. Eee, Master Ball. Ja miałem dziesięć, więc bez problemu mogłem to sobie zrobić. Eee, zdolności. Poison Point trochę trwało. Podobno na początku nie sprawdzałem, ale na początku podobnie zaliczało. Ale się udało. No i otworzenie dowolnej skrzyni też dosyć proste, bo tego się trochę zbiera, klucze i tak dalej. No gorzej jak się nie zebrało, no to trzeba wydać na klucze.
Eee, no i był problem, <laughs> dopiero przed chwilą naprawiony, że tutaj mimo zrobienia zadania nie wskakiwało, że jest ukończone i niektórzy narzekali, że nie mogli przejść do etapu drugiego. Akurat przed chwilą naprawione, ja ukończyłem i mamy to zrobione. Eee, I tak, co mamy w drugim etapie? Eee, wyzwania czasowe. Cztery razy w wyzwaniach czasowych, to o tym też już pisali, że podobno nie zalicza. No zobaczymy. E, częstotliwość od pół godziny do czterech godzin nawet pomiędzy jednym a drugim wyzwaniem czasowym. Mam nadzieję, że trochę zwiększą częstotliwość, aczkolwiek pewnie i tak będę tu siedział na tym etapie kolejne, myślę, pewnie więcej, no bo poniedziałek już nie będzie taki swobodny. Pewnie dopiero poniedziałek na wieczór. Dzisiaj coś porobić i poniedziałek na wieczór może się uda, zobaczymy od sił, żeby etap drugi skończyć jutro. Eee, walczyć trzy tysiące luz, eee, spotkać trzysta z dowolnym przedmiotem luz, eee, sopel lodu luz, mm, czterdzieści drużynowych, sparingowych, kameralne. Przyjąć trzeba, nawet nie można dać, trzeba przyjąć. czterdzieści i dwadzieścia z nich wygrać. Okej. No ja nie będę miał z tym raczej problemu. Ale ja wysyłałem tak, <laughs> żeby nie mogli wygrać, bo nawet nie wiedziałem. Dobra, teraz będę wysyłał jakieś Pokemony dziczy, żeby sobie wygrali to. Mm. I ognisty, ja mam ognisty owoc. O matko. Kupiłem i wydałem chyba ostatnio. Cztery są, tak jest, bardzo dobrze. Eee, targ. Eee, ciekawe po ile jest. Eee, o właśnie, no właśnie. No cóż, zarobi się. Eee, tam wolnego pokona z, Pokemona z jednym typem. Eee, złapać czterdzieści kilo to proste na pewno będzie. Netball, level ball, heavy ball, czterdzieści w heavy balle. O matko. Na pierwszym poziomie trzeba będzie to robić. Hmm. Eee, czterdzieści uniperów, co?
Wow. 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 Nie, no to jest ugotowany. <laughs> O matko. Najwyższy poziom, nie, luz. No, luz. Eh, luz. Citrus. No raczej ma tych citrusów. W ogóle regenerują życie, jakby to coś dawało. Jezu. Eee. Wyewoluować sześć shiny. Nie będę miał z tym problemu, ale ciekawe. Nie, no nie, no nie. Jak przegraj? Trzeba specjalnie odpuścić shiny. Nie dość, że one rzadko się trafiają, to jeszcze trzeba z nim przegrać, żeby go odpuścić. I nie złapać. Wow. Wow. Nie. <laughs> Co za żart. Co za żart. Masakra. Mm. O, <laughs> jeszcze żadnego nie spotkałem. Wow. Nie, dobra, to to pięć dni będę robił. Nie, nie skończę tego eventu, nie? <laughs> Wow. Ja ostatnio te ulubione napoje chyba sprzedawałem w cholerę, nie? pięćset. Muszę dokupić ulubione napoje. Wow! Luz trzysta razy płeć sprawdzić. Fajnie. Wow, sto dwadzieścia. Jestem zaskoczony skalą tego etapu drugiego.
Jestem zaskoczony jego skalą. To są naprawdę cholernie czasochłonne, trudne, losowo zadania. Wow. Wow. No, wróćmy. Zadania poboczne. Luz. O, już pięćdziesiąt siedem razy. Ja to zrobię z pięćset razy pewnie. Przecież eventów. trzydzieści sześć razy łańcuch lodu. Eee, kilka razy przegrałem. No, pewnie nie ma tyle, ile by wyszło tam z dwustu. Zbierałem dziewięć razy to. pięćdziesiąt siedem razy to. Zagadki. To rozwiązywaliśmy wcześniej. Eee, tak, ukryte pierwsze. Po prostu klikanie. Drugie, po prostu klikanie. Tylko wieczorem. Pora nocna od osiemnastej do chyba czwartej rano. Eee, dziesięć tysięcy doświadczenia. Klikanie. Złapać jednego shiny i spotkanie aż Greninja. No i ranking. Na razie N P C. Już trochę. No, no z N P C terrorysta. Może. Będą się ścigać. Aczkolwiek nagroda Shining Xerneas jest blotką straszną. Jak taki Pokemon może być jako nagroda główna? Jak to jest badziewie straszne. Masakra. No, siódme miejsce. No, to to wbicie tych paru rzeczy. No ładnie. siedemset za punktów za ten. Ale obstawiam, że trzeba będzie na tą legendę, którą chcę. Keldeo sześć tysięcy punktów. sześć tysięcy. A nie, no tych punktów to powinno być dużo więcej za takie... Co? Nie. Też się boję, co będzie tutaj. Jezu. Ewolucja. O kurde. To dobrze, że mam te Eevee. <laughs> O matko. Shiny, aha. O, wyczerpująca wyprawa, pewnie w cholerę wypraw. Walka w lokacjach, przedmioty.
Walka z liderem, walka z liderami. Wow, no kreatywnie. Dobra, przejdźmy do milszych rzeczy, czyli raport z turnieju. E, w sparingu przegrałem ze zwycięzcą. W grupie się udało. E, fajnie, bez problemu. E, przegrałem tylko jeden, jedną walkę. Reszta poszła bez problemu. Były ciekawe walki. E, to Rawskin. Rawskin mnie ubił. Bo szarfa mnie nie obroniła. Gdyby nie Rawskin, szarfa by mnie obroniła. No i gdybym nie miał Endeavora, tylko jakiś inny atak. Jako atak. To bym go ciachnął. Ale to nic nie zaszkodziło. Tu ponury żniwiarz. Na raz. Cloyster. Na raz. Tu też na raz sześćdziesiąt pięć. Tak się zastanawiałem, ile mu walnę. Ale spokojnie. Na raz. osiemdziesiąt dwa to fajne też. osiemdziesiąt dwa tysiące. A najwięcej dostałem sto sześćdziesiąt z ataku Bóg razy cztery. A sto sześćdziesiąt tysięcy. To trzeba mocno walnąć. Tu też Enda, tu akurat Endeavor się spisał. Więc git. No ale było do wyboru albo potwór, albo ghost. A jak wiemy, taki fighting. Przegrałbym z nim też w cholerę. No tu miałem nadzieję, że na fake out nie padnę na raz. Padłem na raz. Niestety, no zwycięzca. No jest, jest to dobry Pokemon. Jest to bardzo dobry Pokemon. Aczkolwiek z tym bym miał problem. Z Buzzwolem. To na pewno. Ale jest drugie miejsce w, w drużynówce. Przegrałem z tym, z kim przegrałem w grupie. No wieczność ma tylko tego jednego, więc plus, plus. Ma ludek w ogóle? O, ma, dobra. Raczej nie było problemu. Dwa mocne. Ale załatwił je bez problemu. Komo. Cyk. To ten, z którym przegrałem w sparingu w grupie, ale on miał ma tylko jednego, a moje osłabiły go tak, że doleciał po prostu bez ataku praktycznie, tysiąc sześćset ataku.
Eee, pięć prędkości. Znowu przewaga prędkości osiem razy. Jest raz i raz. Jakby nie spał, kto wie. Kto wie. No cóż, prędkość jest przereklamowana. Eee, no i przegrana przez dobre Pokemony ustawione. Mające, mające Endeavor. Chociaż trochę trenowany, bo i prędkość i ten bił. No. Niestety. Eradicate pokazał moje miejsce w szeregu. Potem dostał sto trzydzieści trzy tysiące. E, to no i Snorlax. Seismic Toss mocny. A tego zatrucie i hej. Po mnie. Ale jest drugie miejsce. osiemset P H. Padło. Eee, tak zastanawiacie się, czy, czy warto dawać Pokemony z dziczy. Proszę bardzo. Trzecie miejsce. siedemset P H. Proszę bardzo. Pok- same Pokemony z dziczy. To nawet nie shiny. Po prostu złapane, żeby były. Trzecie miejsce. Gratulacje. siedemset P H wpadło. Po prostu Pokemony z dziczy. Tutaj dziewięćset P H. Taki lekko trenowany. A dostał, walczył z nim po prostu. No jestem ciekawy, czy jakby nie miał sześciu Pokemonów. A tu już ma tylko tysiąc czterysta ataku. Przy sześciu Pokemonach z dziczy, oczywiście mam shiny albo zwykłe, on by go możliwe, że pokonał. Sześć Pokemonów z dziczy. dziewięćset P H. Także opłaca się dawać. Można, można wyjść z grupy, można nawet mieć trzecie miejsce. Może nawet drugie, jak drabinka się ułoży. I już jest tysiąc osiemset, bo mocni wszyscy będą z jednej strony. I już jest tysiąc osiemset P H. Zdarza się tak. Mi się zdarzyło. Także naprawdę warto, warto zapisywać Pokemony do turniejów. No, także podsumowując, będzie ciężko w drugim etapie. Matko, już mi się odechciewa, jak to wszystko widzę, to już mi się odechciewa. Te ilości do zrobienia, czterdzieści, przecież ja masę muszę wydać na grepę. Wcześniej usłyszałem, że będą te Junipery. Już przez przypadek dziesięć stworzyłem, czyli zmarnowałem osiemdziesiąt grepa, które kupiłem. Teraz muszę jeszcze raz kupić. trzysta sześćdziesiąt. Znaczy, no nie, no dwieście chyba muszę kupić. No sto sześćdziesiąt chyba mam. dwieście grepa, o ile w ogóle jeszcze są na targu.
O ile? Oczywiście, już tylko za pecha. Jej! No, będzie fan. Będzie fan. Cudownie. Dobra. Dzięki i do usłyszenia. Już za cztery lata, jak skończę drugi etap. Cześć, cześć.